Kolejny sprytny ruch Sylwestra Wardęgi zastawił skuteczną pułapkę na szalonego reportera. Don Kasjo wypowiedział się w temacie odwołania od werdyktu oraz sędziego Piotra Jarosza. Czy kolejna gala CLOUT się odbędzie? Mamy do czynienia z zaskakującą ciszą. Gimper rozmawiał z Olciak, wypowiedziała się w temacie karty graficznej od Boxdela. Krzysztof Stanowski z lekko uszczypliwym wpisem w stronę innych kanałów po meczu reprezentacji. Wychodzi na to, że Sylwester Wardęga większość swoich ruchów naprawdę mądrze planuje, ponieważ zastawił sprytną, a zarazem skuteczną pułapkę na szalonego reportera. Powrót druida obfituje w zaskoczenia. Momentami obserwując jego działanie możemy odnieść wrażenie, że mamy do czynienia z dokładnie zaplanowanym scenariuszem, który Sylwester konsekwentnie realizuje. We wczorajszym materiale przytoczyłem wam jego słowa skierowane do szalonego reportera, informacja została przekazana na końcu transmisji oraz dodatkowo druid rzucił hasło zachęcające do przekazania szalonemu jego słów.
Bo szalony bardzo chce się ze mną porozmawiać przez telefon. Jutro do ciebie, szalony, zadzwonię. Jakoś rano. Możecie mu to przekazać, że yy, specjalnie zadzwonię.
Normalny komunikat, zapewne zgodzicie się i wychodzi na to, że dla szalonego reportera również tak było, ponieważ nie zauważył tutaj podstępu. Analizując całość z perspektywy czasu wiemy, że to była pułapka. Szalony reporter wczoraj o godzinie dziesiątej rano, czyli w okolicach zapowiadanego połączenia od Sylwestra, opublikował następujący wpis. Miał do mnie zadzwonić Sylwester Wardęga, a zadzwonił prokurator. Strach podawać teraz numer komukolwiek. No i wpis ten skomentował Sylwester Wardęga takimi słowami. Fajny trap, co? Jak za starych czasów tibijskich, przynajmniej w końcu odebrałeś. Czym jest tibijski trap? Według definicji jest to tak zwane blokowanie ze wszystkich stron jednego lub wielu graczy. Jeżeli dany gracz znajduje się w trapie, nie może wykonać żadnego ruchu oraz nie może przesunąć nikogo w inną stronę, ponieważ te osoby są blokowane przez następne. Oczywiście nie wiemy, czy tutaj chodziło o tak rozbudowaną definicję tego trapa i dlatego Sylwester to użył. Natomiast jeśli nie graliście w Tibie, to tak wam tutaj też to przytoczyłem. Może chodziło po prostu o zwykłą pułapkę i nawiązanie do gry. Natomiast na tamten wpis szalony reporter również zdecydowanie odpowiedział. Sylwek, trochę budujesz legendę, jednocześnie sprowadzając na mnie hejt nie z tej ziemi. Z jednej strony mówisz, że w nic nie wierzysz Boxdelowi, z drugiej zaś wierzysz mu, że ja mam jakiś film, co go zamknie do więzienia. Prokurator wbrew temu, co mówisz, wysłał mi tylko jedno pismo i to na mój adres zameldowania, gdzie ani nie mieszkam, ani nie odbieram korespondencji, bo nic poza tym wrześniem tam nie przyszło. Ja wiem, że fajnie się klika i tak dalej, ale zanim na live powiesz, że coś mam, to sprawdź to, bo doprowadzasz do eskalacji pewnych rzeczy, a później powiesz, że Boxdel mi tak powiedział. Bądź chociaż uczciwy w tym, co sam robisz. Nie był to koniec jednak wpisów ze strony szalonego reportera adresowanych do Sylwestra Wardęgi, ponieważ godzinę później opublikował jeszcze bardziej obszerną wypowiedź. Ej Sylwester Wardęga, dlaczego cały czas sugerujesz, że nie odebrałem pisma z prokuratury, co jest kompletną nieprawdą? Non-stop napędzasz falę hejtu i budujesz jakąś koalicję przeciwko tobie, którą sam wymyśliłeś. Pismo, o którym tak hucznie opowiadasz, a raczej ty mówisz o pismach, zostało do mnie nadane dwudziestego szóstego sierpnia tego roku. Wiem to po rozmowie z prokuratorem.
I to dodatkowo na adres zameldowania, a dziś mamy raptem piątego września, więc narracja o tym, że specjalnie nie odbieram, jest abstrakcyjna. Jak pisałem ostatnio, to co mam to raczej petarda, nie jak sugerujesz, bo atomowa. Sprawa nie dotyczy żadnych tematów obyczajowych, nie jest to nawet trochę temat pandorowy, grozi za to maksymalnie grzywna. Nagrałem rozmowę z osobą, która ma pretensje do Michała i jego reakcję na to. Nic więcej, nic mniej. Osoba się wycofała, sytuacja jak ty miałeś w Pandorze i dlatego ja tego nie opublikowałem. Oto cały temat. Ja wiem, że to się klika, wiem, że fajnie, bo wiele wątków, jednak tak głupio, że taki Sigma jak ty puszcza historię, której nie sprawdzi. Przecież w stosunku do mnie masz zarzuty, że produkuję fejki, a tu zrobiłeś to samo. Różnica jest taka, że tobie widocznie wolno. Ciekawe, czy po wszystkim powiesz znowu do pięćdziesięciu tysięcy, sorry, pomyliłem się, szalony nie miał tego, co mówiłem, że miał, co mówiłem, że miał. Zdecydowanie długie wypowiedzi, raczej pokrywające się, czyli przesłanie, że ogólnie tam nic nie ma wielkiego. Natomiast Sylwester wczoraj na swojego Instagrama wrzucił również dwie ciekawe relacje. Na pierwszej możemy zobaczyć go przed budynkiem prokuratury okręgowej w Warszawie z hasłem kości zostały rzucone oraz informacją bardzo miła rozmowa z kompetentnymi ludźmi. Druga relacja natomiast przedstawia dokument, pouczenie o uprawnieniach i obowiązkach pokrzywdzonego. Don Kasjo odpowiada sędziemu Piotrowi Jaroszowi, a w tle potencjalne unieważnienie werdyktu starcia, o którym Kasjusz wtedy nie wiedział. Natomiast wy wiedzcie, że prawie codziennie o szóstej rano macie tutaj takie materiały, jak zostawicie lajka oraz subskrypcję, możliwe, że zwiększycie szanse, że ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Przedwczoraj na Instagramie Kasjusza pojawił się wpis przytaczający wypowiedź Piotra Jarosza na kanale sportowym. Całość sytuacji dotyczyła błędu proceduralnego podczas walki Kasjo Adamek. W kontrakcie zawodnicy mieli zaplanowane przerwy sześćdziesięciosekundowe, w praktyce jednak było to dziewięćdziesiąt sekund odpoczynku. Piotr Jarosz poinformował, że czterdzieści osiem godzin od starcia minęło, a w tym czasie Don Kasjo nie złożył protestu. Najciekawsze jest to, że taki werdykt prawdopodobnie zostałby unieważniony, to znaczy byłby no contest i w tym przypadku Don Kasjo nie miałby zaliczonej porażki, jeśli oczywiście zdecydowałby się na taki ruch. Kasjusz na swoim Instagramie skomentował sytuację słowami: każdy widział, że wstawałem do walki gotowy dużo wcześniej, ach ten nasz super sędzia, skoro były błędy, sam powinien złożyć protest. Zawsze w moich walkach są błędy i sędzia zawsze do mnie. Odrzucamy protest, bo brak błędów proceduralnych. Jak są, to umywa ręce. Na Instagramie Piotra Jarosza również pojawiło się odniesienie do tej sytuacji. Zawodnicy Fame, może zacznę pisać protesty za was, od dziś składam protesty sam na siebie. Wczoraj Kasjusz na swoim kanale również odniósł się do tej sytuacji oraz poinformował, czy składałby protest, mając wiedzę, że wystąpił taki błąd.
Nic. A teraz to zamiast się fajnie zachować, podejść do mnie i powiedzieć, ty, były dziewięćdziesiąt sekund przerwy, a miało być sześćdziesiąt, jak coś możesz składać protest. I tak bym go nie złożył, bo czułem się przegrany w tej walce, a Ale no, no tak jak mówię, no powinien powiedzieć i by się fair zachował, a teraz robi jakieś dramy, to, że ojeny, mogłem.
Gimper opowiedział o rozmowie z Olą, która miała otrzymać od Boxdela kartę graficzną. W materiale Sylwestra Wardęgi przytoczony został fragment wypowiedzi Boxdela odnoszący się do zakupu karty graficznej dla Oli. Całość powodowała spekulacje, jakie było podłoże tego zakupu, biorąc pod uwagę okoliczności nagranego wtedy wspólnie materiału wspomnianej Olciak z Michałem. Wczoraj na kanale Zgrzyt pojawił się kolejny podcast, w którym Gimper opowiedział o kontakcie zainicjowanym ze strony Oli oraz o jej stanowisku na temat wspomnianej karty graficznej od Boxdela.
No to ona twierdzi, że tak, dostała komputer, ale że to było w marcu, już dużo, dużo, wiesz, po Pandorze, nie?
Mhm.
I że to w ogóle nie było z tym związane. I ja, i ja jej zadaję pytanie, mówię, Ola, a jak ci się wydaje, czy Michał kupił ci ten komputer z dobrego serca, bo jest twoim fajnym ziomkiem i chciał, żebyś miała na czym grać w gry, czy może miał do tego inne motywy, jak pooglądałaś sobie różne szoty z jego udziałem, trochę go już znasz i w ogóle.
Mm, no właśnie.
A on mówi, nie, no wydaje mi się, że to szczere było. I ja mówię, dobra, okej, to, to ciężko.
Mm.
Izak wystosował komunikat w odniesieniu do ostatnich rzeczy publikowanych na jego temat ze strony Natana i wygląda to na zakończenie przynajmniej medialne tej sytuacji. Cała sprawa wygląda na zamkniętą, przynajmniej dla widzów Izaka oraz reszty internautów. Sprawa ostatecznie bardziej prywatna została jednak nagłośniona, w wyniku czego Izak przyznał, że zrzuty ekranu są prawdziwe, a wczoraj przeprosił swoich widzów. Na jego Twitterze możemy przeczytać: przyszedł czas, by odpowiedzieć za swoje błędy i tu chciałbym przeprosić was, widzowie, że zawiedliście się na mnie, widząc we mnie wzorową personę. Nie ma usprawiedliwienia dla mnie i takiego pisania z dziewczynami i zamierzam pokutować uczciwie, szczerze i zasłużenie. Nie będę się wybielać, przykro mi, że nie możemy tego z Paulinką wyjaśnić we dwójkę, tylko zostałem wplątany w trwającą właśnie trochę jednak inną aferę, przepraszam. Krzysztof Stanowski delikatnie zaczepia inne kanały o tematyce sportowej. Użycie stwierdzenia zaczepia nie wiem, czy jest tutaj idealne. Możliwe, że bardziej adekwatne byłoby określenie publikacji lekko uszczypliwego wpisu twitterowego. Wczoraj Polska wygrała z Szkocją trzy do dwóch, a na platformie YouTube jak zwykle w okolicznościach spotkań reprezentacji pojawiły się programy omawiające ten mecz. Porównania wyników kanału sportowego oraz kanału Zero, w tym przypadku szczególnie w tematyce piłkarskiej, były bardzo często obecne podczas ostatniego Euro, a zarazem te wyniki były podstawą do bardzo burzliwych dyskusji. Wczorajszy program pomeczowy w kanale sportowym śledziło ponad osiem i pół tysiąca osób, a w tym samym momencie na kanale Zero mieliśmy do czynienia z ponad dwunastoma tysiącami odbiorców. Natomiast już wam pokazuję, o co chodzi z tą lekką uszczypliwością. Na Twitterze właściciela kanału Zero pojawił się wpis, którego główną treścią jest załączony obraz przedstawiający transmisję kanału Interia Sport. Studio prowadzone przez trzy osoby w jednym momencie oglądały, uwaga, Trzy osoby. Wynik raczej nie do końca satysfakcjonujący. Drugim przykładem, który Krzysztof Stanowski podał dalej, była transmisja przeglądu sportowego, gdzie możemy zobaczyć osiemdziesięciu dwóch widzów. Kolejna gala CLOUT odbędzie się za niecały miesiąc, natomiast mamy do czynienia z medialną ciszą oraz pojawiającymi się spekulacjami, czy właśnie się ona odbędzie. Od kilku miesięcy jedynymi informacjami na temat kolejnej, szóstej już gali od CLOUT jest lokalizacja, czyli Arena Jaskółka oraz data piątego października i dodatkowo zakontraktowanie Zbigniewa Stonogi. Większość osób spodziewała się ogłoszeń ze strony federacji już na początku września po gali Fejmu, natomiast pomimo upływu sześciu dni mamy kompletną ciszę na ich social mediach. W jednym z ostatnich podcastów na kanale Dwa Bieguny prowadzący również zastanawiali się, czy wydarzenie ostatecznie będzie miało miejsce. Po kilku dniach od publikacji tamtego materiału takefun na swój Instagram wrzucił stronę e-bilet, na której odbywa się sprzedaż biletów na to wydarzenie z komentarzem: CLOUT się nie ugiął i jednak się odbędzie i dobrze, a na kolejnej relacji rozwinięcie tych słów. Czemu nie ugiął? Bo promocja długo nie ruszała i podobno nie było pewne, czy będą chcieli ryzykować przy wynikach, które osiągali ostatnio, jednak próbują dalej. Być może mamy do czynienia z jakimiś zakulisowymi informacjami potwierdzającymi, że będą działać z tą galą, która była zresztą też zapowiedziana. Sprzedaż biletów natomiast była już linkowana wcześniej, ósmego sierpnia, kiedy ogłaszali Zbigniewa Stonogę. Pod ostatnim filmem najbardziej polubiony komentarz dotyczył przedziałów czasowych, dlatego dzisiaj wam je dodałem. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Często filmy mam po osiem minut i tutaj pytanie, jak to będzie wpływać na watch time, a potem dotarcie nowych odbiorców, których ostatnio jest bardzo dużo i jest również mi bardzo miło. Tu wyświetla się wam miniatura. Jeśli zobaczycie w kolejnych dniach podobno w takim stylu, śmiało możecie klikać, ponieważ prawie codziennie o szóstej rano macie tutaj takie treści. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.